Chciałam jeszcze właśnie krótko skomentować taką asertywność w kontekście innych naszych zachowań. Popatrzcie, kiedy ludzie są bierni wtedy, kiedy szanują prawa innych, a ignorują własne. To jest bierność. Asertywność to jest poszanowanie praw innych i poszanowanie praw własnych. Agresja to jest poszanowanie praw własnych i ignorowanie praw innych. Przyjmowanie postawy agresywnej, kiedy nie istnieje ryzyko konfrontacji z drugą osobą i postawy biernej w sytuacji takiego ryzyka, to jest manipulacja. I warto sobie o tym pomyśleć, żeby też umieć rozróżniać te nasze zachowania i też zachowanie innych, żebyśmy właśnie umieli też przyjąć asertywność kogoś innego. To myślę, że jest też wynikiem takiego założenia, że jeśli kogoś o coś prosimy, jeśli coś jest dla nas ważne, to mamy takie nastawienie, że ta osoba może odmówić, bo to jest prośba. Ale jeśli mamy takie nastawienie, że to jest roszczenie, że rościmy sobie, że mamy poczucie, że właśnie nie może ta osoba odmówić, no to wtedy ta sytuacja staje się o wiele trudniejsza. Myślę, że dla obu stron w tej konkretnej sytuacji. Więc myślę, że w asertywności będzie Wam pomocne jeszcze to, żebyście właśnie prosząc kogoś o coś, mieli poczucie, że na tą prośbę są dwie odpowiedzi. Albo tak, albo nie. I to jest prawo tej drugiej osoby. I tak bym ten temat próbowała zakończyć powoli. I mam dla Was jeszcze takie zadanie, bo myślę, że po takim doświadczeniu i pracy własnej, i pracy w parze warto jeszcze pomyśleć o tym, co ja chcę zrobić, z czym ja mam ochotę poeksperymentować teraz, jeśli chodzi o asertywność, o mówienie sobie tak, ale też odmawianie w zgodzie ze sobą bez poczucia winy. I jak zrobić pierwszy krok do tego? Zastanów się teraz, proszę, z czym ty byś chciał poeksperymentować? Co by było obszarem tego eksperymentu? Czy to byłoby na przykład kontakt, relacja z moją córką, z moim synem, z moim zięciem, z moją bratową czy szwagierką?
Z kim chciałbyś w relacji poeksperymentować z tą właśnie asertywnością swoją? Zastanów się. I też pomyśl o tym, co nowego chciałbyś zrobić, jaką małą rzecz chciałbyś wprowadzić. To jest ważne, bo kiedy właśnie mamy z czymś kłopot, że mamy poczucie, że często ulegamy komuś albo na coś się zawsze zgadzamy, to jak to zrobić, co najpierw zrobić, żeby powoli to zmieniać, żeby właśnie stawiać granice, żeby robić to w zgodzie ze sobą, ale też nie raniąc tej drugiej osoby, tak żeby ta osoba mogła to też zrozumieć i żebyście po takiej sytuacji dalej byli w bliskich ze sobą serdecznych relacjach. To pytanie jest takie właśnie, co chciałbym małego zrobić w tej relacji? Co ja mógłbym zrobić? Jak mógłbym się inaczej zachować? Z czym właśnie chciałbym poeksperymentować? Pamiętaj, że jeśli będziesz eksperymentować, to na początku może się to nie udać. Może być tak, że będzie ci trudno. Też nastaw się na to, żeby być dla siebie wtedy życzliwym, żeby mieć takie poczucie, że okej, spróbowałem i że jestem świadomy, w którym momencie w tej sytuacji nie umiałem jeszcze postąpić tak po nowemu. Warto może też pomyśleć o tym, żeby wrócić do tej pary, z którą robiliście dzisiaj ćwiczenie, żeby o tym opowiedzieć sobie nawzajem, żeby powiedzieć, jak wam było, z czym mieliście problem. Ale ważna jest ta cierpliwość dla siebie i wyrozumiałość, że ja teraz próbuję inaczej się zachować i może mi się to nie udawać. I mogę też się nie od razu dobrze z tym czuć, ale warto próbować, warto sobie dać trochę więcej czasu na to, żeby właśnie z tego nawyku ciągłego mówienia tak innym, a mówienia nie sobie, żeby zmienić to, żeby trochę mówić też sobie tak. I w tym odcinku właśnie chciałam Wam powiedzieć, że można być asertywnym i empatycznym jednocześnie. I mam nadzieję, że bardzo Wam kibicuję tak w ogóle, jeśli chodzi o próby Wasze i eksperymentowania. Bardzo się cieszę z tego spotkania, które dobiega końca i cieszę się na następne spotkanie, które już niebawem.
Wszystkiego dobrego. Na dzisiaj tyle. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do posłuchania następnego odcinka. A tymczasem życzę, żebyście ćwiczyli asertywność, czyli mówienie sobie tak. Pozdrawiam.